Witajcie widzowie YouTube'a w moim nowym filmie na kanale ZJP-TV. Słuchajcie, tu jest taki nawiedzony pałac. Teraz wejdziemy sobie, słuchajcie, jestem na dalekiej wsi, gdzie nie ma zasięgu telefonicznego i żadnych innych rzeczy. A tak serio to jesteśmy pod Poznaniem i tu jest taki właśnie dworek stary w pewnej wsi i tu jest niestety wejścia nie ma. A no nie, jest wejście, ktoś sobie siatkę otworzył i jest nawet, słuchajcie, wejście do środka, co jest bardzo dziwne. Tu jakieś graffiti. Tutaj trzeba uważać, bo są takie trochę ten. Zobaczymy, czy podobno tutaj straszą duchy, ale chyba słyszałem coś, ale no nie wiem, nie jestem w stanie powiedzieć teraz wam. Sprawdzamy, czy jest jakaś aktywność. Tu są drzwi jakieś nowoczesne. Nie otwieram tego, a spróbujemy. Niestety nikt nie odpowiada. Tu jakieś znaki. Idziemy dalej. Patrzymy, tu są jakieś wejścia różnego typu. Komnaty. O kurczę, to jest takie deski, coś, rury. Takie różne rzeczy. Może coś się nagra. To jest podobno aktywność duchowa, duchowieńska. Tu jest jakaś rynna. Robimy sobie taki urbex exploration. Także, łe kurczę, prawie się uderzyłem. Łe kurczę, tu jest pełno słoików. Prawdopodobnie starożytne zaprawy. Fajne słoiki. To jest jakaś rura. Słuchajcie, wszystko w łukach, także w ogóle słabo wszystko widać, niestety. Nie ma ostrości. Jest tutaj taki właśnie pokój. Czy coś w tym stylu, jakieś takie starożytne przełączniki, pierdolniki. Nie działa, niestety światła nie ma. Lampa. O, właśnie taka rury pewnie ciepłownicze. O, żarówka. Ty, ale fajna żarówka. Biorę ją. Czy ona działa? Łeku. Nie, ta żarówka się Nie da rady. To jest pewnie któryś tam 1800 któryś rok żarówka. Nie no, wiadomo, że późniejsze czasy. Taki zajebiaszczy piec.
W środku co mamy w piecu? Nic. Tu można by wejść do tego pieca i to by mógł być zajebisty schron przeciwatomowy, ale nieważne. Może kiedyś, jak będzie trzeba się chować, to co tu przylecę do tego pieca, paru ludzi wezmę jako do schronu. I teraz cicho, bo słyszałem jakiś dźwięk. Było spierda. O, widzieliście te mignięcie? O, widzicie orbsy? O, latają, patrzcie. Patrzcie. Pełno duchów. O. O. Pełno. No, jest kontakt. Konkretnie tutaj w tej komnacie, to jest w tym pokoju. Tu są jakieś schody. I oni mi tu zapraszają. O cholera. Muszę iść do góry. Idziemy do góry. Te orbsy tam mówią, że mam iść do góry. Pełno ich było na dole. Zresztą widzieliście, ja powtórzę to potem we filmiku. Latają. Jestem... O, znowu orbsy. Widzieliście? Pełno tego jest. Tutaj jest mega nawiedzona chata. Czuć aktywność. Tam jest wyżej. Wejdę wyżej. Kurczę. Jest aktywność. Znaczy orbsy, zobaczymy, czy latają. Są. Bardzo dużo orbsów. Bardzo dużo. O kurczę. Na grubo idzie, na grubo. Idziemy do góry. Jeszcze wyżej wchodzimy. Tu jest ciemno jak... Nie powiem gdzie, ale tu jest jakaś komnata. Tam jest oświetlone tej. Idziemy do góry. Jakieś... Tutaj chyba dzieciaki sobie robiły jumperskę. Aha, tu jest jeszcze drugie piętro. Trzecie piętro. Jeszcze wyżej są schody. Jak bumcyk. Ja cię... O, tu jest, ta podłoga jest słaba. Tu są jakieś... Co to jest? Glazura. Jakieś kafle.
To trzeba uważać, żeby nie wpaść sobie na... Aha. Wszystko wiemy. Dobrze. Ja cię kręcę. To jest pełno pokoi różnych. Wow. Drzwi. Ale tam, zobaczcie, tam na dole jest normalnie przepaść. Tam to jest dolne piętro. Tam jest taka dziura, tu można sobie krzywdę zrobić, nie? Można wpaść do tam. Dlatego te drzwi pewnie ktoś tu położył. To taki pokój. Ja stąd wolę wychodzić, bo aż ciary przechodzą. No zarwane wszystko totalnie. Powiem wam szczerze. Jakaś tam aktywność jest tutaj. O, tu jest za chwilę podłoga się zarwie. To jest bardzo dużo, słuchajcie, różnych korytarzy, korytarzyków, pomieszczeń. Tu się można naprawdę zgubić. I teraz właśnie jak to wrócić? Teraz muszę <laughs> znaleźć jak wrócić. A tu jeszcze są, o, taki jakiś, nie wiem, komórka. Coś. Jakieś takie, nie wiem, poddasze, coś jakby. I idziemy dalej. O, taki pokój sobie. Czyli jestem na końcu już zamku. Jestem na końcu tego budynku, że drzwi otwarte. Tu nawet jest jakaś tapeta. Jakiś tu ktoś kiedyś mieszkał. O, od kafla są. Od pieca kaflowego są te kawałki. Czuć ewidentnie jakąś aktywność. Tu jakaś rurka. Czy coś. Od wody. Kaloryfery. O, tutaj okno. Wszędzie łuki. Kontakty są. O, kontakt jest. Zwykły. Próbujemy stąd wyjść, bo już jakoś tak nie bardzo, nie bardzo, nie bardzo mnie tutaj chcą, że tak powiem, także wyjść nie przeszkadzam. Tylko teraz jest problem, bo muszę sobie znaleźć, którędy to wróciłem. Tam jest jeszcze... O, tu są dziury, bardzo trzeba uważać, bo można wpaść tam. Jak wam wcześniej pokazywałem na dół, tu jest poddasze. A wiecie co? Jak już tak daleko zaszedłem, to z ciekawości wejdę sobie na poddasze. Nie widziałem tego miejsca. O, jest, ale fajnie. Ale miejscowa jest dobra. Ja cię kręcę. Słuchajcie, o takie poddasze.
Jestem na poddaszu dosłownie. Muszę uważać, bo nie wiem, gdzie deptam. Pierwszy raz tutaj jestem. Jestem na poddaszu. Jak widać. Mega aktywność. Jakoś niespecjalnie mnie straszą. Powiedzmy, że widzą zaprzyjaźnioną duszę. <laughs> Tylko trzeba uważać, bo tu jest wszystko spróchniałe i można sobie krzywdę zrobić. Ale tu jest pełno dachówek, ty. A ja szukałem dachówek. Takie oto właśnie pełno tego, pewnie do jakiegoś remontów, do takich rzeczy. No i to jest takie poddasze dosyć daleko, no niestety dosyć duże, niestety nie pójdę dalej, bo jest zbyt ciemno, nie chciałbym sobie krzywdy zrobić. Tu jest właśnie zejście. Tu jest zejście. Obraz trochę faluje z powodu słabego naświetlenia. Ale dobra, schodzimy sobie z powrotem. Schodzimy sobie z powrotem i szukamy już wyjścia do, że tak powiem, wyjścia. Szukamy wyjścia do wyjścia, gdyż nie wiem, gdzie jestem. Aha, czyli to tutaj to znamy. Pewnie tego jest więcej. Tam nawet, o, zobaczcie, trochę dalej coś jest, ale może nie w tym odcinku, może to jakaś rurka. Nie w tym odcinku. Tutaj, o, właśnie takie różne miejscówy różnego typu. Można przyjść na randkę. O, zobaczcie, ty. Zobaczcie tą akcję. Co to jest w ogóle? Komnata tajemnic. Zobaczymy, co tam jest. Ja, centralnie to jest jakiś kurde bunkier. Co to było? Śmierdzi spalenizną. Nie wiem, co to jest. Takie jakieś opalone, tak jakby tu pożar był, czy coś w tym stylu. Nie wiem, może... Nie wiadomo, co to jest. Takie opalone wszystko właśnie. Dużo popiołu. Takie coś, nie wiem, co to jest w ogóle. To jest... Cegły to są jakieś, nie wiem, może wędzarnia, nie wiem, nie mam pojęcia. I taki właśnie łuk od środka. Jak widzicie. <clears throat> Idziemy z powrotem. Urbex. O, tu jaki fajny pokoik. Ty zobaczcie. Tu było to fajny, taki przyjazny klimacik. Można się wprowadzić śmiało, meble wpuścić, gumolit wymienić i... Choć nie mogę. <laughs> I takie coś właśnie. Dobra. I wychodzimy sobie.
Właśnie w tym momencie, bo już tak się, że tak powiem, rozpędził, ale tu sobie można krzywdę zrobić. Zobaczcie, jakby ktoś tutaj wpadł na dół, tu nie ma żadnej barierki. To jest po prostu połamane, nie? I tymi schodami prawdopodobnie wchodziliśmy. Co to było? Czy jest tu ktoś? No nie wiem, no słyszałem jakiś dźwięk centralnie uciekaj, czy coś w tym stylu było. Takie właśnie różne. No słaba jakość jest niestety. Ze względu 60 przekreślona, czyli nie można jechać więcej jak 60. Tej, tu jest normalnie, kurde, flaszka. Flaszka tu stoi. Stolik, słuchajcie, to imprezka, tu foteliki. Pięknie, wszystko ładnie. Orbsy cały czas nas pilnują. Tu się bzykali, znaczy tu się coś robili, bo jakiś kurde ten. A kurczę. Ładnie, ładnie. Ja chyba tu dziewczynę swoją zabiorę, Monikę, bo Cinderellę moją, bo tu ona lubi takie właśnie ekstremalne warunki do różnych rzeczy. Nie, no, o, tu też takie malutkie coś. Dobra, tak serio to wychodzę. Tu jest bardzo duży, bardzo duży, bardzo duży dom. I ja teraz tak. Tu chyba byliśmy, o ile się nie mylę. Gorzej <clears throat> będzie poszukać właśnie wyjścia. Chociaż być może duchy mnie poprowadzą do światłości. Do światłości, tu drzwi. O cholera, i się jednak zgubiłem. I się jednak zgubiłem. Tu są drzwi. Ale są solidne, takie wielkie. Mega. Duże. Ja cię kręcę. Fajne drzwi, no. W Ikei tego nie znajdziecie. Nie, nie, nie. Tu jest jakieś zejście. Cholera. Spróbujemy zejść tędy. Trzeba uważać, gdyż tu jest jakieś zejście. Oby to było to, bo już zimno mi, bo jest ogólnie zima. A chciałbym się ogrzać. Kawę wypić, a tu jest wiaderka. A, i masz swoje wiaderka. Tylko że te wiaderka są popękane. Zmurszałe takie są wiaderka, ale takie raczej ja bym nie polecał tych wiaderek, ale jak ktoś będzie chciał, to może sobie śmiało <clears throat> To się wziąć. Aha, czyli jestem normalnie już na dole. Tu jak widać łuki. Tu takie komnaty jeszcze. Dosyć długo nagrywam filmik. O, tutaj właśnie była największa aktywność. Prawdopodobnie w tym miejscu. Albo w tej drugiej, teraz nie pamiętam. O, tutaj właśnie, tutaj. Orbsy są, widać. Chociaż ta aktywność, no jest aktywność, że tak powiem. Ale to będzie na inny odcinek, wezmę lepszą kamerę i wtedy właśnie zrobimy reportaż z pewną panią Cinderellą. Z panią Cinderellą. Wszyscy wtajemniczeni wiedzą, o co chodzi. Także kończę ten filmik. Dziękuję za uwagę. Nasz urbex myślę, że udany. Jestem cały, zdrowy, niepołamany, nie wpadłem w jakąś dziurę. Także wychodzimy i jest pięknie, jeszcze jasno, już chociaż po zachodzie słońca. Właśnie to tak wygląda po wierzchu. Także ja kończę ten filmik i pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się, cześć.